Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zdemontować znaczek z maski. A dokładnie to już go zdemontowałem i pokażę Wam, jak on tam siedział i jak go stamtąd usunąć i z powrotem zamontować. Zapraszam. Na pewno taka czynność przyda nam się, jeżeli chcemy przepolerować sobie przykładowo maskę, bo jest to jedyny element, który nam tutaj może przeszkadzać. I szkoda go nawet oklejać, patrząc, jak łatwo go zdemontować. Cały znaczek jest na wcisk. Trzyma się na takich tulejkach i te tulejki wciskamy, w te tulejki wciskamy znaczek, który ma tutaj trzy takie wypustki. Do tego wszystkiego wystarczą nam takie widełki. Podważamy, zabezpieczamy sobie lakier dookoła jakąś szmatką i znaczek nam spokojnie wyjdzie. A potem już możemy wyczyścić to, co znajduje się pod spodem. Potem montujemy tulejki. Tulejki akurat mi zostały na znaczku, ale najpierw te tulejki wciskamy w maskę i dopiero potem w to wciskamy znaczek. No i co? A może przyda nam się nowy znaczek? Jeżeli temat będzie dla Was pomocny, zapraszam do lajkowania, subskrybowania po więcej treści. No i co? Na dzisiaj to wszystko. Dzięki. Cześć.